Witam Was, moi mili, dzisiaj chciałem Was zaprosić do wykonywania treningu Tandoku-renshu. Dzisiaj porobimy sobie rzuty ashi-waza, czyli jakie rzuty? Nożne. Bierzemy się do roboty. Podstawowe błędy najczęściej, jakie robicie podczas wykonywania Tandoku-renshu, jest to złe ułożenie ciała. Często młodsi sportowcy mają jeszcze problem z dobrym ułożeniem ciała w przestrzeni, kiedy nie mają przed sobą przeciwnika, bo nie do końca są świadomi, w którym miejscu powinna być która część naszego ciała. Ale spróbujmy, nie jest to aż takie trudne. Pokażę Wam mniej więcej, jak to wykonać i co należy pamiętać. Zaczniemy sobie od Tandoku-renshu do rzutu Deashi-barai, czyli małe podcięcie zewnętrzne. Pracujemy raz jedną nogą, raz drugą. Staramy się tak prowadzić nogę, żeby mały palec był cały czas blisko podłoża. Jest cięcie i odstawiam nogę podporową z powrotem w to miejsce, z którego ona przyszła. Pozycja, nogi ugięte, plecy proste. Tutaj pamiętamy o tym, żeby nie pochylać się, nie patrzeć pod nogi. Przy dobrym Deashi-barai zawsze patrzymy przed siebie, jednocześnie wypychając biodra do przodu. Zaczynamy sobie od Tandoku-renshu Deashi-barai z jednego kroku. Czyli proszę, raz i wracamy. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, ręce pracują. 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Zwróćcie uwagę, że ręce pracują. Jeżeli podcina prawa noga, prawa ręka idzie w dół, lewa ręka lekko do góry. Jakbyśmy skręcali kierownicę dużego samochodu. Teraz będziemy wykonywali Tandoku-renshu do Deashi-barai, ale z dwóch kroków. Czyli ustawiamy się delikatnie bokiem, wykonuję jeden krok dostawny. Raz i w drugim kroku biodro do przodu i machamy nogą w przód. I lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Teraz robimy drugą dyszkę troszkę szybciej. Pokażę się bokiem, żebyście widzieli ustawienie ciała od drugiej strony. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I trochę szybciej. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobrze. Deashi Barai za nami. Teraz robimy sobie ruch jak do Tsubame Gaeshi, czyli do jaskółczej kontry. Stoimy na nodze podporowej, jest to kontra do rzutu Deashi Barai. Stoimy na lewej nodze, prawa noga jest wystawiona do przodu. Tutaj ją wystawiam przeciwnikowi, żeby się ją podciąć i cofamy ją. Stopa idzie do drugiej nogi i łukiem zagarniamy nogę partnera, który chciałby nas podciąć. Stąd do tyłu i wracamy. Raz, cofam i podcinam. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobrze. Teraz druga noga. To samo stoimy tym razem na prawej nodze. Uchwyt. Wystawiamy nogę do przodu i cofamy tak samo do łydki, do boku i takim ruchem po kole wracamy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Ech, trochę natury się obudziło, jakieś muszki mnie atakują. Dobrze, teraz robimy uchikomi do rzutu Ouchigari. Ouchigari to jest jak się jakiś rzut, jak to przetłumaczyć na polski? Dobrze. Ma duże podcięcie wewnętrzne. Stoimy, pozycja ugięta, plecy wyprostowane, czyli to samo co w innych rzutach. Dochodzimy, prawa noga raz, lewa noga dochodzi dwa. Skręcam piętę na zewnątrz, taki ruch twist, jak go nazywam, i stąd idziemy po kole, barki idą za piętą. Noga podporowa w miarę możliwości stara się być ustawiona do przodu. Proszę. I robimy. Raz, dojście, pięta, twist, biodro i się skręcamy. Dwa, brzuch do przodu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jak widzicie, cały czas tracę równowagę do przodu. Po wykonanym wejściu idę w przód. Tu biodro, biodro do przodu. I to samo druga noga. Lewa noga idzie w przód, prawa noga goni, staje za, twist, skręcam i brzuch idzie do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9 i 10. Dobrze. Bardzo fajnie. Teraz już zrobiliśmy w prawo i w lewo. Próbujemy zrobić uchikomi raz w prawo, tandoku-renshu, raz w lewo. Czyli wchodzimy raz na prawą nogę, prawą stronę i drugi raz lewa noga z przodu i to samo w drugą. Proszę, lecimy 20 razy. Raz, dwa, pokażę teraz bokiem, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I raz, przyspieszamy. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Dobrze, mamy zrobione uchikomi tandoku-renshu do Ouchigari. Mała wstawka, jak widzicie, słońce trochę przesunęło. Nagrałem dzisiaj już materiału, okazało się, że padła mi bateria, więc 10 minut materiału poszło. Więc kończymy dalej w takim razie na Kouchigari. Teraz wykonam sobie uchikomi do Kouchigari, jak pracujemy nogami. Sylwetka wyprostowana. Robimy zakrok nogą. Jeżeli wykonujemy w prawo, zakrok lewą nogą. Jeżeli wykonujemy w lewo, zakrok prawą nogą. Cofamy nogę, biodro z przodu i pracujemy nogą i powrót. Cofam nogę, biodro, podobnie jak przy Deashi Barai, mały palec idzie po podłożu, biodro z przodu i wracamy. I robimy sobie 10 razy na prawo. Raz, dwa, nogi ugięte, pracujemy. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Dobrze? Teraz wykonamy to samo w drugą stronę. Pokażę się bokiem do Was. Cofamy prawą nogę i lewa noga zagarnia nogę partnera. Raz, łokcie wysoko. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Jagódka, nagrywam teraz. Dobrze. I teraz robimy sobie wejście raz na jedną stronę, raz na drugą. Czyli wykonuję zakrok, cofam nogę, biodro do przodu raz i druga strona dwa. I lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Ok, i to samo przyspieszamy. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Ok, mamy zrobione kouchigari. <coughs> Mamy zrobione kouchigari. Teraz przechodzimy sobie do rzutu osotogari. Na początek zrobimy sobie takie ćwiczenie wprowadzające, takie ćwiczenie trochę na równowagę i na koordynację. Wygląda w następujący sposób. Przyjmujemy sylwetkę jak do wykonywania rzutu osotogari, czyli stajemy na nodze podporowej. Drugą nogę trzymam z przodu i ona będzie wykonywała takie wahadło w tył i w przód, do góry, do dołu. Hop, hop. Będziemy próbowali sobie wykonać 30 powtórzeń w ten sposób. Do tego dokładamy pracę rękoma, czyli jeżeli noga jest z przodu, to mój prawy bark jest z tyłu. Jeżeli noga jest z tyłu, mój prawy bark jest z przodu. Hop, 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 hop. Staramy się patrzeć w jeden punkt, co nam pomoże w utrzymaniu równowagi. Palce cały czas są ściągnięte w dół. I lecimy. Proszę, uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, dwa, 3, 4, 5, nie poruszamy się na nodze, 6, 7, 8, 9, 10, raz, dwa, dychałem mnie, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Ok. Czekajcie sekundkę, bo córa coś ode mnie chce. Teraz przyjdę. Ok. Już jestem. Najmłodszej córce spadł bucik. Trzeba było pójść go założyć. Także lecimy teraz dalej. Wejścia na osotogari z wymachem na drugą nogę. Tak? Czyli wcześniej wykonywaliśmy to na prawo, teraz wykonujemy na lewo. Noga podporowa stoi w miejscu, nie porusza się i wymachy, wahadło nogą do przodu, do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, zachwiało, 7, 8, 9 i 10. Ok, mamy zrobione 30 wejść na prawo i 30 wejść na lewo. Teraz wykonujemy sobie już samo tandoku-renshu do rzutu osotogari. Wejście, lewa noga w przód, lewa wchodzi, bark do przodu, biodro, potem za tym idzie noga i ten końcówka ruchu, którą przed chwilą robiliśmy. Noga z przodu, bark do przodu i wracamy. Wychylenie, wejście i bark idzie w przeciwnym kierunku niż noga. I robimy sobie 10 razy na prawo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Zwróćcie uwagę, że za każdym razem dociągam partnera do siebie. I to samo druga noga. Pokazuję bokiem, żebyście widzieli, jak to wygląda. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9 i 10. I lecimy sobie wejście raz na prawo, raz na lewo. Czyli stoimy raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I to samo szybciej. Pokazuję bokiem i lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok. Mamy to zrobione. To było na tyle, jeżeli chodzi o rzuty nożne. Ashi-waza. Także dziękuję Wam bardzo. Pamiętajcie o judo, żeby Wam nie wyleciało z głowy. Mam nadzieję, że jak najszybciej spotkamy się na macie. Do zobaczenia. Cześć!